It's good to be back.
Wspaniale jest być tutaj z powrotem.
I love to come here.
Bardzo lubię tutaj przyjeżdżać.
And it just feels like coming home a little bit.
Po części czuję się, jakbym wracała do domu.
I was thinking about Hebrew.
Zastanawiałam się nad zwrotem w języku hebrajskim.
And in Hebrew, one word is always related to another word.
W języku hebrajskim jedno słowo zawsze w jakiś sposób wiąże się z innymi słowami.
For example, the word for water is related to the word for sky.
Na przykład słowo na wodę jest powiązane z wyrazem na niebo.
And the word for spirit is related to the word for wind.
I tak samo jak wyraz, który oznacza ducha, jest połączony z wyrazem na wiatr.
So the word for influence is related to the word for abundance.
I w podobny sposób słowo oznaczające wpływ w języku hebrajskim jest związane z słowem obfitość,
And it's related to the word for flowing.
a także łączy się z wyrazem przepływ.
Because what fills you up is what comes out of you.
Bo to, co ciebie przepełnia, to jest to, co wypływa.
So if you're filled with fear, you influence with fear.
Jeżeli jesteś przepełniona strachem, to wpływasz strachem.
If you're filled with love, you influence with love.
Jeżeli jesteś wypełniona miłością, to wpływasz miłością.
And if you're filled with confusion, you just bring confusion.
A jeżeli jesteś wypełniona zamieszaniem, to będzie wypływało z ciebie również zamieszanie.
So I want to talk about a few women in the Bible
Więc chciałabym powiedzieć wam o paru kobietach w Biblii,
who God changed so that what came out of them changed their world.
które zostały przemienione przez Pana Boga w taki sposób, że to, co wypływało z nich, zmieniało świat.
The first woman I want to mention is Sarah.
Pierwsza kobieta, o której chcę wspomnieć z Biblii, to Sara.
And Sarah was the wife of Abraham.
Sara była żoną Abrahama
And Sarah always wanted to have a child.
i Sara od zawsze miała pragnienie, żeby mieć dziecko.
And she never did.
I nie miała dzieci.
So she gave her slave to Abraham and told her to have a child.
Więc żeby pojawiło się dziecko w ich rodzinie, podsunęła służącą swojemu mężowi, żeby z nią Abraham mógł mieć dziecko.
That didn't work out very well.
To nie wyszło im na dobre.
So when Sarah was 90 years old,
Więc kiedy Sara miała 90 lat,
some men came to visit Abraham.
Pewni mężczyźni przyszli odwiedzić Abrahama
And they said, "Your wife is going to have a child."
i powiedzieli mu, twoja żona będzie miała dziecko.
And Abraham was 99 years old,
Abraham miał już wtedy 99 lat,
and Sarah was 90 years old,
a Sara 90
and they were going to have a baby.
i dostali wiadomość, że będą mieli dziecko.
Can you imagine?
Czy umiecie sobie wyobrazić tą sytuację?
I mean, I'm not 90 and I'm tired.
Ja nie mam 90 lat, ale czuję się już zmęczona.
I can't imagine.
Nie umiem sobie tego wyobrazić.
But Sarah did have a child when she was 90.
Ale tak się stało i Sara miała dziecko w wieku 90 lat.
And in that culture, if you didn't have a child, there was a lot of shame.
I w tamtej kulturze, jeżeli kobieta nie miała dzieci, było to związane z ogromnym poczuciem wstydu.
So Sarah carried shame,
Więc Sara nosiła w sobie wstyd,
but she loved God and she loved her husband.
ale ona kochała Pana Boga i kochała swojego męża.
And I love Hebrews 11:11.
Bardzo lubię werset z Hebrajczyków 11:11.
It said, by faith, Sarah received strength to conceive seed.
W tym wersecie jest mowa o tym, że przez wiarę Sara otrzymała nasienie, mogła przyjąć nasienie.
So we need to pray that God gives us strength to receive what he wants to give us.
Musimy się modlić, żeby Pan Bóg dał nam siłę, żeby móc przyjąć to, co Pan Bóg chce nam podarować.
If he wants to give you more love,
Jeżeli On chce dać tobie więcej miłości,
pray he gives you the strength to receive it and to give it out.
módl się, żeby Pan Bóg dał ci siłę, żeby móc nie tylko to przyjąć, ale i tym się dzielić.
It takes something.
To coś wymaga od nas.
So Sarah received strength at age 90 to conceive this baby.
I Sara otrzymała siłę, żeby móc przyjąć to i mogła zajść w ciążę.
And I want to pray that over you right now.
I chcę o to się modlić teraz dla was tutaj.
Lord, may every woman in here
Panie, niech każda kobieta na tej sali
receive the strength they need
otrzyma siłę, której potrzebuje,
to receive even what you want to give them today.
żeby mogła przyjąć to, co Ty chcesz jej podarować dzisiaj.
In Yeshua's name.
W imieniu Jezusa.
Another woman who didn't have a child was named Rachel.
Inną kobietą, która nie mogła mieć dzieci, była Rachela.
She was married to Jacob,
Była żoną Jakuba.
and Jacob had two wives.
Jakub miał dwie żony.
His other wife, Leah, had quite a few children,
Jego żona Lea miała już kilkoro dzieci,
but Rachel had none,
ale Rachela nie miała dzieci.
and she was mad. She was angry.
I była zagniewana z tego powodu.
She was angry at her husband.
Była zagniewana na swojego męża, była zagniewana na Pana Boga,
She was angry at her God. But over time, after 20 years,
ale po 20 latach
she finally also received a child.
mogła począć i także urodziła dziecko.
And when she received a child, everything changed.
I w momencie, kiedy urodziła dziecko, nagle wszystko wokół się zmieniło.
Her husband was able to quit his job with her father,
Jej mąż mógł w końcu zrezygnować z pracy, którą wykonywał u swojego teścia, czyli jej ojca.
and he was ready to move into his destiny.
W końcu on został uwolniony, żeby wejść w swoje przeznaczenie.
Sometimes what we carry as women,
Czasami to, co my niesiemy jako kobiety,
when it's birthed,
w momencie, kiedy jest to uwolnione, urodzone, to zmienia rzeczywistość.
changes everything for our husbands, for our neighbors.
To zmienia wszystko dla naszego męża, dla naszych sąsiadów.
It just happens.
To się po prostu dzieje.
There's a third woman I want to mention,
Jest jeszcze trzecia kobieta, o której chcę powiedzieć.
and her name was Rahab.
Jej imię to Rahab.
And Rahab was a prostitute.
Rahab była prostytutką.
And in the time of Joshua, when he sent the spies into the land,
I w czasach Jozuego, kiedy Jozue jako dowódca wysłał szpiegów do ziemi,
the enemy was chasing them.
wróg ich prześladował.
And they found Rahab, and she hid them.
Oni trafili do mieszkania Rahab i ona udzieliła im schronienia.
And Rahab is a picture of this.
I Rahab tutaj staje się obrazem tego,
What does a prostitute do? She hides men and uses them.
co robi nierządnica. Ona chowa mężczyzn i wykorzystuje ich.
But in this case, she hid Israel.
Ale w tym przypadku ona udzieliła schronienia dla Izraela
And she knew they had a God. She was pagan, but she knew.
i ona wtedy już wiedziała, że oni należą do Boga, mimo że ona była poganką.
So she used her gifting of hiding men
Więc wykorzystała swój talent do chowania mężczyzn
<laughs> and using men
i nawet wykorzystywania mężczyzn,
to save a nation.
żeby uratować naród.
And she's also mentioned in the book of Hebrews
I ona także jest wymieniona w liście do Hebrajczyków
as a woman of faith,
jako kobieta wiary,
even though she was a prostitute.
mimo że była prostytutką.
So from these three women,
Więc dla tych trzech kobiet
it doesn't matter how old you are.
nie ma znaczenia, ile masz lat,
It doesn't matter how young you are.
nie ma znaczenia, jak młoda jesteś,
It doesn't matter your personality.
nie ma znaczenia, jaką masz osobowość
And it doesn't matter how much you have sinned in your life.
i nie ma znaczenia, jak wiele zgrzeszyłaś w swoim życiu.
God can redeem you,
Bóg może odkupić twoje życie
and what can come out of you can change your world.
i to, co będzie wypływało z ciebie, może zmienić świat wokół ciebie.
I'll tell you a bit of my story.
Chcę wam powiedzieć też trochę o moim własnym życiu.
From a young age, I was told that I would never have children.
Od bardzo młodego wieku powiedziano mi, że nie będę mogła mieć dzieci.
And I also didn't get married till I was 47 years old.
A także nie wyszłam za mąż aż do wieku 47 lat.
And before I moved to Israel, 2 weeks before,
I na 2 tygodnie przed tym, kiedy się przeprowadziłam do Izraela,
an older lady came up to me and gave me a word.
pewna starsza kobieta przyszła do mnie z pewnym słowem dla mnie.
And it was from Isaiah 54.
Zacytowała Izajasza 54.
Sing, O barren,
Śpiewaj ty, która nie rodziłaś.
break forth into singing,
Uwolnij śpiew,
for more are the children of the desolate
bo więcej jest dzieci niepłodnej
than the children of the married woman.
niż tej, która ma męża.
So I thought, that's interesting.
Pomyślałam, no to jest ciekawe.
I'm moving to Israel, I'm single, and I can't have children.
Nie mam męża, mam się zaraz przeprowadzić do innego kraju i nie mogę mieć dzieci.
And I moved to Israel to help a family with their teenagers.
Kiedy przeprowadziłam się do Izraela, pomagałam jednej rodzinie z ich nastoletnimi dziećmi.
And I was there a few months, and the Lord gave me another word.
I po paru miesiącach, które już spędziłam w Izraelu, Pan Bóg dał mi kolejne słowo.
And it's from Isaiah 8:18.
To jest z Izajasza 8:18.
And that word is, here am I and the children God has given me.
A to słowo mówi: oto jestem i dzieci, które mi dałeś.
We are for signs and wonders in Israel.
Jesteśmy tutaj dla cudów i znaków dla Izraela.
from the Lord who dwells in Mount Zion.
Dla Pana, który mieszka na Syjonie.
And I thought, well, that's interesting.
I znowu pomyślałam, to jest ciekawe.
I'm not married, I can't have children, and I get words about children.
Nie mam męża, nie mogę mieć dzieci, a wciąż dostaję słowa o posiadaniu dzieci.
But the Lord said, you build an army of teenagers.
Ale Pan Bóg powiedział, zbudujesz armię nastolatków.
I thought, I don't speak very good Hebrew.
Pomyślałam, nie znam zbyt dobrze języka hebrajskiego.
I've never had teenagers.
Nie, nigdy nie miałam nastolatków.
How do I build an army?
Jak mam zbudować armię?
But I started with the two kids I was taking care of. I told them to invite their friends.
Ale dwójka nastolatków, którymi się opiekowałam w domu, w którym mieszkałam, powiedziałam im, że mogą zapraszać do domu swoich przyjaciół.
So we started with 10 kids.
Więc zaczęliśmy od mniej więcej dziesiątki młodych dzieci.
And a few months later, I said, let's do it again. And we had 20 teenagers.
I powiedziałam im, zróbmy kolejne takie spotkanie i wtedy już przyszło 20 nastolatków.
And a few months later, we had 50.
Potem zjawiło się ich 50.
And it just kept growing.
I ta liczba wzrastała i wzrastała.
And that group is now, that it still exists.
Ta grupa ludzi, oni nadal istnieją jako grupa.
It's called Katsir, which means the harvest.
Istnieją pod nazwą Kacir, co znaczy żniwo.
And when they're at the point today that when they announce a weekend away,
I są w takim miejscu teraz, że ilekroć ogłaszają, że mają jakiś wyjazd weekendowy,
the list fills up in 1 hour.
lista zapełnia się w ciągu godziny.
So I have many children.
Tak więc mam wiele dzieci.
I don't work with it anymore.
Nie pracuję już w tej służbie,
But the first ones I raised up are now the leaders.
ale to pokolenie nastolatków, które ja wychowałam, oni teraz są liderami w tej pracy.
So how do we get there? How do we get to this place of feeling empty, I have nothing to give,
Jak możemy dojść do tego miejsca? Jak z miejsca, w którym czujemy się puste i myślimy, nie mam nic do zaoferowania,
to the place where we can give something to someone?
do miejsca, gdzie czujemy, że możemy coś dać z siebie.
Well, first we obey the Lord,
W pierwszej kolejności
who said, sing, O barren.
jesteśmy posłuszne Bogu, który powiedział, śpiewaj ty, która nie rodziłaś.
If you feel you have nothing to give, this worship.
Jeżeli wydaje ci się, że nie masz co z siebie dać, wejdź w uwielbienie.
Because when you worship, you get filled up.
W momencie, kiedy uwielbiasz, sama zostajesz napełniona.
And that's what's happening to us today, right?
I to się dzieje z nami dzisiaj tutaj, prawda?
We worship, we get filled.
Uwielbiamy Pana Boga i zostajemy same napełnione.
The second thing is, don't try to copy someone else.
Druga rzecz, nie próbuj odwzorowywać czyjegoś przykładu.
If your neighbor is influencing in a certain way,
Jeżeli twój sąsiad wpływa na świat w pewien konkretny sposób,
don't try to do that yourself.
nie musisz robić tego samego.
It's not for you.
To nie jest dla ciebie.
You know, we have this friend who makes cookies for guys in the army.
Mamy takiego przyjaciela, który regularnie piecze ciasteczka dla ludzi, którzy służą w wojsku.
So she takes boxes of cookies to army bases.
I ta przyjaciółka bierze ze sobą pudła ciasteczek na różne miejsca, gdzie przesiadują żołnierze.
She has great influence with those guys.
Ona ma potężny wpływ na tych młodych ludzi.
I could never make cookies for the army.
Ja nigdy nie byłabym w stanie piec ciasteczek dla wojska.
They wouldn't eat them.
Oni nie chcieliby ich jeść.
They look ugly when I make cookies.
One nie wyglądałyby dobrze.
I don't try to do what she does.
Ja nie próbuję wykonywać tej samej pracy, którą ona wykonuje.
It's really her gift to make cookies.
To jest jej obdarowanie, że ona potrafi piec dobre ciasteczka.
It's amazing. The other thing you can do is to decree the promise of God over your life.
Druga rzecz, którą możesz wykonywać, to ogłaszać Boże obietnice nad swoim życiem.
Tell yourself who you are in God.
Przypominaj sobie, kim jesteś dla Boga.
Greater is he in me than he that is in the world.
Większy jest ten, który jest we mnie, niż ten, który jest w świecie.
I am fearfully and wonderfully made.
Zostałam wspaniale, cudownie stworzona.
I had to say that to myself for years
Przez lata musiałam powtarzać sobie te słowa,
because I thought God forgot something when he made me.
bo miałam wrażenie, że Pan Bóg zapomniał o czymś, kiedy mnie stworzył.
But I spoke the truth enough that I quit believing the lie.
Ale wypowiadałam słowa prawdy nad sobą samą do momentu, aż przestałam wierzyć w kłamstwa.
So speak the truth over yourself.
Ogłaszaj prawdę nad swoim życiem.
Put your name in the scripture.
Wkładaj swoje imię w Boże obietnice w Biblii.
It activates something.
To sprawia, że one są prawdziwe, rzeczywiste i w twoim życiu.
And the last thing I want to say is plant a seed.
I ostatnia rzecz, do której chcę was zachęcić, to żeby zasadzić nasiono.
You have no garden if you don't plant seeds. Garden if you don't plant a seed.
Nie masz wpływu, nie będziesz miała wpływu, kiedy nie będziesz sadziła nasion.
So if you think you can't influence a school,
Więc jeżeli wydaje ci się, że nie jesteś w stanie wpłynąć na całą szkołę,
influence one of your child's friends.
wpłyń chociaż na jedno dziecko, na jednego przyjaciela twoich dzieci.
Love one person at a time.
Kochaj każdą osobę pojedynczo, raz po raz.
And just be encouraged
I bądź zachęcona,
that you can even influence Poland.
że możesz wpłynąć na całą Polskę.
You know, salt just changes everything.
Jak sól, która może zmienić wszystko.
If you put a little bit of salt in the food, the whole meal changes.
Wystarczy odrobina soli, żeby zmieniło to całe danie.
And we don't taste every little grain of salt.
I nie smakujemy każdego osobnego ziarnka soli.
You are the salt of Poland.
Wy jesteście solą Polski.
You are the salt of Poland.
Wy jesteście solą dla Polski.
If you weren't here, Poland wouldn't taste the same.
Gdyby was tutaj nie było, Polska nie smakowałaby tak samo.
So just speak truth over yourself.
Więc wypowiadaj prawdę nad swoim życiem.
That is, you influence your neighbors.
I wpływaj na swoich sąsiadów.
If you influence your friends,
Możesz wpłynąć na swoich przyjaciół.
you're influencing your country.
Poprzez to wpływasz na swój naród.
Don't feel like the nation's too big for you to impact it.
Nie myśl na zasadzie, że kraj, całe państwo jest zbyt wielkie dla ciebie, żeby móc na nie wpłynąć.
Poland needs you right now. They need this salt in this room.
Polska potrzebuje każdej z was. Polska potrzebuje tej soli, która jest tutaj w tym pomieszczeniu.
So be salty.
Więc bądź tą solą.
So I just want to pray over you.
Więc chcę teraz się modlić o was.
And then Sarah's going to come and take over.
A za chwilę zaproszę tutaj Sarę.
So, Lord, I thank you for the salt and the influence in this room.
Panie, ja Ci dziękuję za tą sól i za ten wpływ, który jest w tym pomieszczeniu tutaj.
Lord, I pray that as they go out from here, that their influence increases greatly.
Panie, ja modlę się, że jak każda z kobiet wyjdzie tutaj z tego pomieszczenia, ich wpływ w tym kraju jeszcze się zwiększy.
I pray that families change.
Modlę się, żeby zmieniały się całe rodziny.
I pray their towns and cities change.
Modlę się, żeby zmieniały się całe miasta.
And I pray even Poland changes in the turmoil they're in right now.
I modlę się, Panie, żeby zmieniała się również i cała Polska poprzez to.
Lord, I just thank you for how Poland has changed me.
Panie, ja Ci dziękuję za to, jak Polska zmieniła mnie.
And from Israel, we just speak influence and change, that you are agents of change.
I ja z ramienia Izraela ogłaszam to nad tymi kobietami tutaj, że wy będziecie wpływem na ten kraj.
In Yeshua's name we pray.
W imieniu Jezusa się modlę.
Amen.
Amen.